Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, KEZZLIK, to jest odcinek z Minecrafta. <clears throat> A dokładniej ze serwera monkey h c kropka p l. Zapraszam was bardzo serdecznie na ten serwer. W tym odcinku pokażę wam stronę tego serwera, pokażę wam Discord tego serwera i pokażę wam, jak odebrać się rangę youtuber, tak jak tutaj mam na serwerze. Na serwerze naprawdę nie gra dużo osób, bo nie wiem, ile było najwięcej, ale jak wczoraj na przykład grałem o jakieś dwudziestej, to było chyba z jedenaście osób, ale oczywiście jak wybijecie, to będzie ich więcej, więc serdecznie was zapraszam. Nie zapomnijcie też o łapce w górze pod tym filmem oraz sub, subie, <clears throat> przepraszam, oraz subiku na tym kanale z dzwoneczkiem, aby nie ominąć żaden kolejny filmik na tym kanale, bo jednak zależy mi na tym, abyście, abyście po prostu wspierali mnie jako no małego twórcę na tym kanale, na tym, na tej platformie, przepraszam. I dobra, pierwszy tutaj, pierwszy, pierwsza rzecz, którą wam chcę pokazać, to jest, że nie wpisujcie ukośnik YouTube, przynajmniej na tej edycji, dopóki tego nie naprawią, bo nie wiem, czy to będą naprawiali, ale nie wpisujcie, bo tutaj jest link do traileru, który macie wrzucić i później macie dać y, znać adminowi y, o randze, y, o rangę. Ym, są też jakieś poziomy rang, typu jest mini youtuber, youtuber i to jest od ilu subskrypcji. Yy, powiem wam dokładnie zaraz od ilu, co jest. A bardziej wam pokażę na Discordzie ich. I, ale tutaj nie wpisujcie, bo to jest trailer z ich poprzedniej chyba edycji, ze starej edycji po prostu tego serwera. Dlatego tego nie wpisujcie. Wpisujcie za to, wpiszcie o ukośnik Discord. Tutaj macie link do Discorda, oczywiście klikacie tutaj, klikacie. Cyk. Przekierowuję was. Oczywiście z racji, że mam Discorda yy, na komputerze, to powinno mi się na komputerze logować, ale ja nie wiem, nie jestem pewien, yy, czy mi się zaloguje na tym komputerze. Nie, dobra, ale dobra. Dajmy na to, że nie macie na komputerze. Yy, yy. Tutaj macie jak odebrać youtubera. I tutaj macie, możecie sobie to zasposować, zas, przepraszam, zastopować, ale pierwszy sposób jest łatwiejszy moim zdaniem, wystarczy po prostu wrzucić ten, pobrać ten trailer, trailer, wrzucić go na swój kanał YouTube, e, dać tutaj nazwę, gdzieś jest, a Monkey H C, najlepszy serwer, e, megadrop jeden osiem osiem jeden kropka osiem kropka osiem, a opis y, z filmu to musi być I P serwera i swój nick z gry i wymagane minimum y, pięćdziesiąt subskrypcji. Y, są wyjątki tutaj. pięćdziesiąt subów to jest mini youtuber, me, youtuber to jest sto subów, mega youtuber to jest tysiąc. Oczywiście są wyjątki, dlatego ja mam dwadzieścia cztery suby, a jednak mam tą rangę, więc fajnie.
No, bardzo dziękuję tutaj administratorowi Wither. Wither, mm, tam jakieś małe cyferki, nie do końca tutaj wiem jakie, do końca, ale no. I tutaj, tutaj macie właśnie jak zrobić tą rangę. Oczywiście wam też pokażę ich tutaj stronę internetową, czyli monkey h c kropka p l. Dla Monkey H C oczywiście tutaj macie S V P za, pięć, za sześć ziko, Monkeya, czyli najlepszą rangę typu, to jest coś w stylu rangi Swagger, tylko że na tym serwerze. dwanaście złotych stack Monkey Case'ów, czyli premium case'ów tak jakby, dycha, unban trzy złote i tutaj są dwa unbany, nie wiem dlaczego. Ale dobra, nie wiem, nie wnikam. Tutaj są reklamacje, to można zgłosić reklamacje. To jest regulamin. No, możecie sobie tutaj zastopować, albo możecie sami wbić na tą stronę. Coś tutaj porobić. Tutaj macie sam sklep. Dobra. Tutaj wcale nie oglądałem Tobiasza, by the way. X D. No, yy, o Jezu, mam takie dziwne skakanie, jak zazwyczaj jak odpalam Minecrafta. Znaczy dla was to może być takie dziwne trochę, dla mnie to jest takie, zazwyczaj tak jest. Ale dobra, sorry, że tak cicho mówię. Teraz się skapłem. Tutaj. O, tutaj właśnie jest napisane, coś dziwne, to mnie dziwi. Yy, rangę S V zakupisz za pięć zwiko, a kosztuje sześć. O, to jest scam, ludzie. Jakiś oskamowali. Nie wiem, dobra. A tym serwerze też nie gra dużo osób. No. A tutaj macie, to są nowe rangi na serwerze, to jest V I P, później jest S V I P i Monkey. Ym, no. To chciałem jeszcze powiedzieć na ten temat tego serwera. A, ym, to, że tutaj każdy ma V I P, to jest każdy serwer, gdzie każdy ma V I P, czyli możecie sobie pierwszy raz wbić na serwer, zrespicie się, oczywiście wybierzecie tam tryb megadrop, zrespicie się tutaj, możecie od razu wpisać kit i wziąć sobie po prostu kita V I P-a, gdyż ponieważ to jest serwer, gdzie każdy ma V I P-a, czyli możecie tak na dobrą sprawę wziąć tego kita, najlepiej poczekać jeszcze godzinę, bo tutaj naprawdę szybko się sety niszczą przez to, że jest yy, włącz, tutaj przez to, że jest yy, strength możliwe, ale to raczej logiczne, że strength jest możliwy do kupienia na ukośnik efekty. I tutaj macie efekty siła dwójka, to są efekty do klepu, gdzie dostajesz speeda trzy, haste'a trzy i siła dwójkę na pięć minut wszystko. Yy, za dokładniej trzysta dwadzieścia bloków emeraldów, a za takie jedną ten jest dwieście pięćdziesiąt sześć. Za to jest, no. Więc polecam wam ogólnie ten serwer, zapraszam bardzo serdecznie. Yy, tutaj jest naprawdę zarąbista administracja, naprawdę ma dużo życzliwości, bo jak ja robiłem ten trailer i za pierwszym razem mi nie udało się w ogóle, bo to nie był ten trailer, bo ja wpisałem ukośnik YouTube i wziąłem ten trailer stąd. Ym, Później to w ogóle jeszcze, jak wziąłem tamten trailer, to źle go nazwałem, zły opis dałem i w ogóle było trochę z tym zabawy, ale się udało. Dziękuję wam za oglądanie. No i ten... <clears throat> Zostawcie łapkę, suba, dzwona i napiszcie w komentarzu monkey h c kropka p l, a przypnę wam serce. Buja!